Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca.
Witamy.
Dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, dlatego tę modlitwę chcemy ofiarowywać w intencji wynagradzającej sercu Pana Jezusa za nasze grzechy i grzechy świata. Na szczęście Pan Jezus przychodzi do ludzi grzesznych. Dzisiaj w Ewangelii mówi do nas: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Maryja, módl się za nami, żebyśmy, gdy Pan Bóg powie pójdź za mną, jak święty Mateusz, wstali i poszli za nim. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy przez zwiastowanie anielskie wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni, przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Bardzo Wam dziękujemy serdecznie za tą wspólną modlitwę. Magda, serdecznie pozdrawiamy. Fajnie, że się razem modlimy. I jutro też spotykamy się o 12:00. Życzymy Wam udanego dnia. I do jutra. Cześć!
Dzięki, cześć.